Chciałbym zaprezentować Państwu kawalerkę na ulicy Międzychodzkiej na poznańskim Grunwaldzie. Kawalerka jest spora, o powierzchni prawie 40 m2. W przedpokoju na wejściu do mieszkania znajduje się korytarz z wieszakiem i bardzo dużą szafą przesuwną z lustrami. Przechodzimy dalej. Zaprezentuję Państwu kawalerkę z każdej strony. Tak wygląda aneks. Dosyć spory, w pełni wyposażony. Jest stół, stolik kawowy, regały. Przejdziemy sobie. Proszę, regały. Tam mamy łazienkę, aneks kuchenny oraz balkon. Dodatkowo jeszcze tak zwany balkon paryski, czyli otwierane drzwi balkonowe. Może zaprezentuję balkon. Zapraszam. Balkon jest niemały, nie jakiś ogromny, ale na pewno stolik, krzesełka dla relaksu jesteśmy w stanie sobie tutaj postawić. Wchodzimy przez balkon z powrotem do mieszkania. Przejdziemy sobie teraz od strony kuchni. Aneks wyposażony. Dokładne wyposażenie kuchni będzie w innym filmiku. Proszę, tak prezentuje się mieszkanie od strony aneksu. Tutaj mamy widok z tej strony. I pokażę Państwu jeszcze łazienkę. Łazienka jest z kabiną prysznicową, pralka, jakieś półki, lustro z lampkami. Tak wygląda łazienka. Tak więc zapraszam serdecznie do kontaktu i umawiania się na prezentację.